O zabranie głosu proszę ministra spraw wewnętrznych i administracji pana Marcina Kierwińskiego.
Szanowny Panie Prezydencie, Panie Marszałku, Eminencjo, Panie Komendancie Straży Pożarnej, czcigodni Państwo. Służba, poświęcenie to są rzeczy najważniejsze. To są rzeczy, które wpisane są w pracę strażaka. Codziennie wyjeżdżacie, aby ratować dobytek, życie, zdrowie Polaków. I za to bardzo Wam dziękuję. Nie tak dawno miałem zaszczyt rozmawiać z naszymi partnerami z innych krajów. Oni mówili, po tym jak poznali polskiego strażaka, że nie ma, nie ma ludzi bardziej ofiarnych, bardziej odważnych, bardziej zdeterminowanych, aby nieść pomoc. To mówili nasi partnerzy z Grecji. Oni wspominali, jak pojechaliście pomagać. Pomagać z misją międzynarodową, pomagać gasić pożar. Szanowni Państwo, właśnie tego Wam życzę. Życzę, żebyście zawsze mieli w sercu dumę ze służby, dumę z tego, co robicie, żebyście mieli wiarę i przekonanie, że wasza praca jest doceniana, nagradzana i przede wszystkim szanowana. Moi drodzy, na sam koniec mojego przemówienia życzę Wam, abyście mieli w sobie siłę, siłę pokazywać, jak ważna jest praca i służba dla społeczeństwa. Bardzo Wam dziękuję.
Dziękuję, panie ministrze.